Ile masz lat?
Mam 52 lata.
To jest fajny wiek.
To jest fajny wiek. To jest doskonały moment w życiu.
Dlaczego?
Nigdy wcześniej nie byłam tak pewna tego, co chcę dla siebie, czego nie chcę, z kim na pewno mnie jest po drodze, a z jakim typem ludzi na pewno chcę się zaplatać.
Mhm.
I to jest największy bonus starości.
Szanujesz swój czas.
Tak.
I siebie.
Tak, a najbardziej szanuję przyzwolenie moje wewnętrzne na to, żeby słuchać intuicji. I właściwie tylko intuicji.
A, to jest fajne. Mhm.
Już mnie w ogóle nie interesują poglądy na temat tego, co ja robię inni. I to jest
Co jest bardzo trudne w twoim zawodzie. Aśka, no powiedzmy o tym. Ty zaczynałaś wcześnie, zaczynałaś z wysokiego C. Ty byłaś seksbombą. I teraz, uwaga, mówię <laughs> byłaś. A dokładnie Aśka chce o tym porozmawiać. Ja też się starzeję na oczach widzów. To nie jest takie proste i powiedzmy to, że to wcale...
szeląga największą radością i totalną ulgą jest dla mnie ta dzisiaj towarzysząca mi świadomość, że ja jestem w takim momencie swojego życia, że mogę chcieć, żeby mijający mnie mężczyźni postrzegali mnie jako obiekt seksualny albo nie.
No, słucham.
I to jest tylko moja decyzja. I już to jest tak, że to ja mogę zdecydować, bo jak sobie włożę obwisły dres i sobie, prawda, nie, to mogę sobie po prostu zupełnie niewidzialna, nie przebrana za Joannę Brodzik, iść do warzywniaczka i nie martwić się, że wszyscy będą patrzyli na moją dupę.
Tak. I ty robisz woltę w okolicy 40 i nagle przerzucasz się na gotowanie. To znaczy nie porzucasz swojego aktorstwa, ale z tą swoją pasją wychodzisz na świat i po prostu wchodzisz w zupełnie nowy nurt i na to przyznasz brak nam odwagi w tym wieku.
Czy ty wiesz, Szelągusiu, czego żałują umierający?
Nie tego, co zrobili, tylko tego, czego nie zrobili, nie?
Tak.
Mhm.
Nie ma nic cudowniejszego w dojrzałości, jak świadomość, że jeśli nie zrobisz tego teraz, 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 to to się nie wydarzy.
No ale dobra, poczekaj. Stajesz przed tym, że właściwie kochasz gotować. No przecież wiedziałaś, że kochasz gotować od zawsze.
Gotuję od 5. roku życia.
No właśnie.
To był mój sposób na dawanie bliskim i przyjaciołom przestrzeni miłości przy stole.
Tak.
Bo dla mnie karmienie nie jest o futrowaniu, jest tym wszystkim, czym można siebie nawzajem wykarmić pomiędzy kęsami.
Jest synonimem miłości.
Czyli tą pieczołowitością w przygotowaniu zastawy, tym czasem, kiedy obierając 1,5 kilo jabłek mam moment dłuższy <laughs> przy 1,5 kilo jabłek, kiedy można pomyśleć, jak bardzo się cieszę na to, że przyjeżdża moja siostra, albo jak dawno nie widziałam moich przyjaciół.
Jest o uważności na innych, bo ten nie lubi tego, ten nie lubi tego, a ten najbardziej lubi to.
Tak.
Czyli pamiętam o was, wiem, jestem uważna, nie?
Tak.
Można by cię w tabletkach na menopauzę dawać, wiesz?
<laughs> Brodzik w tabletkach. Takie by było. Bardzo to by było dobre moim zdaniem.
Biorąc pod uwagę moje nazwisko, to chyba raczej byłaby postać płynna.
Mogłoby tak być. Aśka, a miałaś taki problem, że nie wiem, przytyłam, tłuszcz mi się to nie tutaj odkłada. W ogóle to był dla ciebie case jakikolwiek menopauzalny?
Nie, bo ja wychodzę z założenia od 30 lat, że za zachowanie dobrej jakości sylwetki jest jeden właściwy sposób, czyli nieużywanie białego cukru.
Okej, czyli wywaliłeś cukier ze swojego życia.
Od ponad 30 lat nie używam białego cukru.
Żartujesz.
Ani nie jem z żadnej postaci słodyczy. Oprócz owoców.
Mi się już robi strasznie gorąco. Uważam, że musimy przejść do gotowania i włączyć jakiś nawiew.
No nie, ja na przykład kompletnie już teraz nie mogę robić bez miski z lodem kruchego ciasta.
Bo ci gorąco.
Bo mi jest cały czas tak gorąco, że ja...
Ale masz zimne łapki.
Ale w tej chwili, bo jakoś tutaj ta klimatyzacja może u ciebie dobrze działa. Ale generalnie jest tak, że kładę rękę na miskę z drożdżowym i jest takie, rozumiesz?
Aha. Okej. Dobrze, ale włączymy sobie jakiś nawiew.
Ale najpierw będziemy dużo kroić i siekać.
Dobrze, ja mogę kroić, siekać, że mogę robić wszystko po prostu, wszystko. Robimy tagine, jakby ktoś się pytał. A tagine to jest taki przepis z książki tutaj. Nazywa się Umami, Joanna Brodzik. To się robi w czymś takim, nie? Zobaczcie sobie.
I ten garnek jest garnkiem tak zwanym game changerem. A jak się pozna technikę gotowania tadżiny i dowie się, że Berberowie wymyślili go po to, żeby oszczędzać wodę, więc wszystko, co trafia tutaj do środka, gotuje się niejako we własnym sosie.
Aha. Takie dania jednogarnkowe, to jest w ogóle czad, ja uwielbiam.
Danie jednogarnkowe, ale też przede wszystkim sposób na gotowanie w bardzo niewielkiej ilości tłuszczu. Nie ciężkie, nie ciężkostrawne i bardzo dobre dla naszego metabolizmu w okresie menopauzy danie.
W momencie, kiedy zaczynamy rzeczywiście trochę inaczej metabolizować, mamy tendencję do tego, żeby sobie odmawiać czegoś. Kurde, grzeszymy. Spotkałaś się z tym, że grzeszysz jedząc coś?
Mhm. Wiesz, co znaczy, jaka jest etymologia słowa grzech?
Nie?
Tak Rzymianie krzyczeli do gladiatorów, kiedy chybili celu. I jeśli zna się tę etymologię i przyrówna ją się do tego, że jeśli zjadasz ciastko, to chybisz celu, to moje myślenie jest takie.
Hmm?
Dlaczego? Dlatego, że zdrowiej i właściwiej i fajniej dla twojego organizmu jest, gdybyś obrała cudownie dojrzałą, wyszorowaną pomarańczę i po...
Ble.
Dobra, nie lubisz?
Nie, ja po prostu chcę ciastko. Ale Brodzia, ja potem pójdę.
A dasz mi... Ale dasz mi dokończyć?
No dobra.
I kroisz ją w takie grube plastry i posypujesz ją cynamonem.
I daję ją tobie, a sobie biorę ciastko. I siedzimy sobie i jest nam tak super miło. A ja potem mówię tak, Brodzia, ja teraz się pójdę przebiec wokół bloku 3 razy. I to jest całkiem spoko.
O, bardzo dobrze.
Bo chyba, wiesz co?
A ja będę mogła sobie spokojnie pójść z psem, bo nie będę musiała biegać tak bardzo, bo sobie zjadłam pomarańczę.
Dokładnie. Tak, tak. I to jest fajny wybór.
Ta dżina jest też o sprawczości, że ty sobie robisz dokładnie tak, jak chcesz, z rzeczami, które najbardziej lubisz, w takich proporcjach, jak ci najbardziej odpowiadają i nikomu nic do tego.
Jeżeli nie lubisz któregoś składnika, tego nie dajesz.
Tak.
Albo dajesz więcej tego, który lubisz bardziej.
Tak. Można na przykład jeszcze po drodze zrobić tak i mieć na dzisiaj gotowe ćwiczenia na kolana.
<laughs> I zjeść ciastko. <laughs> A, przepraszam. Koniecznie wypróbujcie, a przepis znajdziecie na Facebooku i Instagramie. To smaczne i proste. Wow. Jezu, jakie to jest piękne. Mm. O, brodzia.
A to jest... To prawda.
Mm. Bardzo ci dziękuję za tą rozmowę i za to, że nie użyłaś słowa, że starzenie się w tym kraju jest odważne. To wcale nie jest takie złe, nie? Ej, stara, no.
Bo to jest przygoda.
Tak, tak.
To jest kolejna przygoda.